Czy szczepienia mogą być szkodliwe, zwłaszcza gdy zastąpią sprawdzoną praktykę kliniczną? Pochylmy się nad preparatem Gardasil opracowanym przeciwko wirusowi brodawczaka ludzkiego wywołującego raka szyjki macicy. Szczepionka chroniąca przed rakiem? Kuszący pomysł.
At the time I became involved with Gardasil, I became um, the largest enroller in the United States for the phase two trial.
Kiedy zaczęłam pracę nad Gardasilem, zostałam największym amerykańskim rekruterem do badań klinicznych fazy drugiej. Kiedy Diane Harper mówiła te słowa, była profesorem ginekologii na Uniwersytecie w Louisville. Obecnie wykłada na Uniwersytecie Michigan.
H P V is a very slow growing virus, and ninety percent of H P V goes away without any issue at all, without any issue at all.
H P V rozwija się bardzo powoli i w dziewięćdziesięciu procentach przypadków znika samoistnie.
Of the ten percent that doesn't go away, five percent stays as a nuisance.
Wśród pozostałych dziesięciu procent przypadków pięć procent powoduje uciążliwość, nie przekształca się w raka, po prostu pozostaje w organizmie, który nie jest w stanie się go pozbyć.
It's just a nuisance. It's there. It's not gonna go into cancer. It's just there, and your body can't clear it, and it's, it's a nuisance. The other five percent is the one that will go on into a precancerous lesion.
Z drugich pięciu procent powstają zmiany przedrakowe.
And even then, at a precancerous lesion, after thirty years, only forty percent of those go into cancer.
Po trzydziestu latach bez leczenia tylko czterdzieści procent z nich przekształca się w nowotwór.
On a vu une diminution régulière de l'incidence des cancers du col de l'utérus dans la deuxième moitié du vingtième siècle.
W drugiej połowie dwudziestego wieku obserwowaliśmy stały spadek zachorowalności na raka szyjki macicy.
On va, je, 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 je simplifie. Et puis, euh, dans les années deux mille, autour des, des années euh, deux mille sept deux mille dix, on a vu une reprise.
Na początku dwudziestego pierwszego wieku, w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dziesiątego, nastąpił paradoksalny wzrost.
Tout à fait paradoxale. La descente, la diminution progressive des, des cancers du col de l'utérus s'expliquait très bien, il n'y avait pas de vaccin à l'époque, s'expliquait très bien par les modifications du mode de vie des populations et surtout parce que les États avaient mis en place un système de surveillance qui a été un succès extraordinaire, hein, c'est le fameux frottis annuel ou bisannuel ou trisannuel.
Stopniowy spadek łatwo wyjaśnić. Nie było wtedy szczepionki. Nastąpiły zmiany stylu życia. A wiele krajów wprowadziło skuteczny system badań przesiewowych, cytologii wykonywanych raz, dwa lub trzy razy w roku.
L'incidence des cancers du col de l'utérus s'est mise à remonter dans certains pays.
W niektórych krajach zachorowalność na raka szyjki macicy nagle zaczęła rosnąć.
C'était justement dans les pays où on vaccinait on observait cette résurgence, alors que dans d'autres pays, comme par exemple le Danemark, la France, on vaccinait peu, alors la, la descente progressive persistait.
Akurat w tych krajach szczepienia były bardziej powszechne. W innych, jak Dania czy Francja, gdzie szczepienia były rzadkością, utrzymywał się stopniowy spadek.
Là où ça a été le mieux étudié, c'est en Suède.
Najlepiej zbadano tę kwestię w Szwecji.
C'est plutôt euh, chez les femmes qui ont bénéficié de la vaccination que l'on voit une réaugmentation des cancers du col de l'utérus.
Wzrost zachorowań na raka szyjki macicy obserwuje się częściej wśród kobiet, które zostały zaszczepione.
Et là, on sait que Merck, qui est l'industriel qui commercialise le Gardasil, rapporte que dans certains sous-groupes de jeunes femmes qui ont été vaccinées, mais qui étaient déjà infectées, il n'y a aucune remarque, euh, alors on a non pas une diminution du risque de lésions précancéreuses, mais au contraire une augmentation du risque.
Firma Merck, producent szczepionki Gardasil, informuje, że w niektórych grupach młodych kobiet, które zostały zaszczepione, ale były wcześniej zakażone, nie odnotowano zmniejszenia ryzyka zmian przedrakowych, lecz przeciwnie. Wzrost sięgający prawie czterdziestu pięciu procent.
Hein, c'est près de quarante-cinq pour cent d'augmentation du risque.
I have cervical cancer from an infection with human papillomavirus.
Mam raka szyjki macicy spowodowanego wirusem brodawczaka ludzkiego.
When Merck started pushing marketing, it was an incredibly organized way of reaching every possible organization there could be that could have any effect on making sure that people's responses were going to be, yes, we want Gardasil.
Kiedy firma Merck rozpoczęła kampanię marketingową, była to niezwykle zorganizowana akcja mająca dotrzeć do wszystkich możliwych organizacji i sprawić, by ludzie chcieli się szczepić.
Who knew that there was something that could have helped protect me from H I V when I was eleven or twelve or even before I would even be exposed to it?
A przecież można było mnie ochronić, kiedy miałam jedenaście dwanaście lat przed kontaktem z wirusem.
Did you know, Mom?
Wiedzieliście o tym, mamo?
Dad?
Tato?
It was based on, Mom, if you don't vaccinate her, she will die of cervical cancer.
Przekaz brzmiał: mamo, jeśli jej nie zaszczepisz, umrze na raka.
And they didn't say it in that many words.
Nie wprost, to wynikało z kontekstu.
It was all inferred. I talked to them. I said, this isn't appropriate.
Mówiłam im, że to nie jest właściwe, a oni, że strach dźwignią handlu.
And they said, fear sells.